I Ewangelia Łukasza, rozdział 1, 41 werset o tym mówi, kiedy Elżbieta została pozdrowiona, to czytamy, a gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Marii, poruszyło się dzieciątko w jej łonie i Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. Szczególnie chciałbym zwrócić uwagę, poruszyło się dzieciątko w jej łonie. Ja oczywiście nie mam na myśli, aby skierować uwagę naszą, kiedy jeszcze dziecko jest może w łonie i na napełnienie, na działanie Ducha Świętego, ale chciałem zwrócić uwagę na to, że zobaczcie, w tej sytuacji nawet tak dalece posunięte jest działanie Bożej łaski, Bożego Ducha, Bożej obecności, że dziecko, które jest jeszcze w łonie matki, ono już odbiera pewne bodźce zewnętrzne tego, co się dzieje w świecie duchowym, tego, co jakby dzieje się na zewnątrz, czego ono nie widzi, ale w duchowym znaczeniu ona to odczuwa i wysyła pewnego rodzaju sygnały. Tym bardziej dzieci, które są już takie starsze, 5, 6, 7, 8, 10-letnie, one tym bardziej mają tą skłonność, aby w poprawny sposób odbierać działanie Bożej obecności, Bożego Ducha Świętego.